Ola! Jeszcze ciebie wystraszyłem, co ty?
Ty się wystraszyłeś też filmu!
Ciebie!
Nas filmu!
Ola, ty jesteś... Jezus! Co ty tak? Ola!
Ale się wystraszyłam.
Co ty, Ola, zrobiłaś?
Ja nie mogę.
Ola!
Ale się przestraszyłam.
Ola, co ty?
Ty się też przestraszyłeś. Nie zganiaj, że przeze mnie się przestraszyłeś.
Nie! Nie! Czekaj, coś ci chciałem jeszcze pokazać, jedną rzecz.
Hmm?
Czekaj, chcę ci coś pokazać. E, O, tam, tam. Coś pokażę. Najlepsze ci pokażę, Ola. A. Tylko tu ciężko dojrzeć tą piłkę jest, co nie? Ogólnie.
Piłkę?
Piłkę, no. Bo jest słabej jakości nagrania, ale patrz, skup się na piłce, gdzie ona poleci, bo to jest nierealne, gdzie ta piłka poleci. Załóż te słuchawki i patrz. Skup się, bo te, tej piłki, tę piłkę naprawdę jest ciężko zobaczyć. Skup się, ale bliżej. Skup się, bo piłkę jest ciężko zobaczyć bardzo.
Ty świnio! Ale się przestraszyłam. Ja mam całe mokre spodnie.
<laughs>
Jezu!
Ale ja cię będę prankował, myszko. To będą